ARUTAN wita. Dzisiaj na tapecie jest Skoda. Skoda Kamiq 2020 rok. Benzyna, wymiana świec, oleju i tak dalej. Na początek powiem Wam, że jak będziecie ściągać z dołu tą osłonę, to zabezpieczcie się dwa takie klipsy, bo te są stare, nie do odzyskania, więc no i trzeba skasować inspekcję, tak? Dobra, włączamy zapłon. Tak, ja mam trochę tutaj o, widać, tak? I musimy mieć dokładnie, ile nam zostało jeszcze paliwa, dokładnie taką konfigurację. Wtedy następnie włączamy ten do pokrętło takie, przyciskamy i trzymamy kilkanaście sekund. Trzymamy, trzymamy. Tak. Puszczamy. Pokazał nam się serwis. No i mamy po kolei. Serwis. Już wam pokazuję trochę więcej. Tak, pokazał nam się serwis. I jedziemy na dół. Że trzeba skasować olej. To jest pierwsza pozycja. Ja tu mam akurat po niemiecku. Wciskamy i nam się skasuje. Ja już mam tu skasowane. A już uciekło mi. Jeszcze raz. Za długo czekałem. Jeszcze raz. Pokażę. No, pokazał nam się serwis. Mamy serwis. Zjeżdżamy na olej. Wciskamy, żeby tutaj jest pytanie, czy skasować. Inspekcję tak samo. Kasujemy. Włączamy zapłon. Włączamy. No i mamy inspekcję skasowaną. Dziękuję, to wszystko. ARUTAN pozdrawia. Skoda Simply Clever, jak to mówią Niemcy.